Olej. Aha. Dobra, w sumie nic się nie stało. Jedź. Pewnie. Norma sprawa. Przecież oni tu nie przyjadą, nie ma takiej opcji. Łej! Dobra.
Dobra, powiedziałem
Dobra, no stoję, no stoję.
No, Słuchaj, nie sprzedawaj tu więcej, tak?
Ja, jasne, Jasne.
To jest porządna dzielnica. No, wypierdalaj raz.
Właśnie.
Odjeżdżam.
Bo cię zmiotą z planszy te dragi.
Wypierdalaj.
A ten Makembe to ja w sumie odkąd tak mam mniej czasu na interesowanie się piłką, gdzie on gra? I ile on ma lat? Pewnie z osiemnaście.
Na górze umie być.
Dwóch usiadło na górze. Jeden za Wiktorem, drugi jest po lewej przy banku.
Leży? Leży dwóch. Ale moc!
No, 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 mów, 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 mów. Co się dzieje? Jeszcze raz.
Spoko, ten gość i tak ci powie, że będzie dobrym ojcem kiedyś.
No jakby ci to opowiedzieć, byliśmy Heidi, Gross, ja, Kylie i... I... I twoje zwłoki, jakby to ująć, nie?
O, to jest na przykład skrzynka na listy?
Nie.
To jest skrzynka na listy.
I z Konradem stwierdziliśmy, że powinieneś przedłużyć swój gatunek mimo wszystko.
To są gazety, ty bałwanie.
Heidi tylko krzyknęła, co? Nie! A wiemy,
I kto z kim będzie miał dziecko?
Ty.
To jest Heidi.
A Heidi kto zapłodnił?
Ty.
Ty.
Uuu.
Uuu.
Ja już na dachu. Shots fire, kod siódmy jest. Aha. Co to było?
Matko jedyna, co tam się dzieje?
Przepraszam. Jak zawsze.
To wszystko.
Dziękuję bardzo.
Co tam, Owen?
Słuchaj, pamiętaj, szef potrzebuje skrzydłowego. Jakby cokolwiek tam podrywać,
Nie, słuchaj go, on kłamie.
A dla... A, to już wszystko jasne!
Dobry,
Na razie?
To już... A, wszystko jasne, nie ma problemu, szefie, da się zrobić.
Czyli...
To widziałeś silny, że jak założysz to sombrero, to jest specjalny dźwięk?
Mm, to?
No.
Zajcew się postarał.
No. Tu, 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 tu.
W trakcie pościgu zakładasz tu, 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 tu.
Viva la Mexico.
Taki, że tak zwany easter egg.
Wysłałaś mi gdzie? Na Discordzie czy na Instagramie?
Już negocjacje, chcecie zakładników, czy się będziecie autem zajmować?
czy gdzie? Co?
Chcesz zakładników, czy będziesz się autem zajmował?
Eee, tak, chcę, dwóch wypuść mi.
No dobra, wychodzą.
Za auto.
Ej, ej, ale nie celuj, dobra?
Sorry, niechcący, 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 niechcący.
Nie do funkcjonariuszy.
Niechcący, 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 niechcący wsiadłem, no przepraszam, niechcący wsiadłem, no.
Niechcący?
Jaki T V N?
Dexter Binetti, właściciel D sześć.
Wasze głowy będą nabite na pal. A wiesz, gdzie ten pal będzie się zajmował? Znajdował? Co?
Nie.
Nie wiesz?
Ja przepraszam bardzo, ja się wtrącę, ale nie chuj, dobra? Wszystko, Wszystko, ale nie
Zamknij mordę. Zamknij mordę,
No jest dobry. No jest dobry. Oj, k***, zaś, aj, uś, a. A! Musiał do niego zadzwonić, się zapytać. Cholera, aby koło potrzebuje.
Dobra.
Pojazd przesłony. I mamy fire.
Zaskoczyli?
Ała! Wypadłem z auta!
Dobrze, Pablito.
O!
Czy tą płachtę się da przestrzelić? Chyba nie. Wydaje mi się, że może mieć kolizję. Uuu. Mamy problem malutki.
Dopiero, ja dopiero zaczynam naukę, a nie, że ja już umiem.
A, A u kogo, a, a u kogo robiłaś już? Tak w sensie kto cię rozpoczynał tą naukę?
O
Mayday, mayday, dostaliśmy meteorytę.
Dobra, mayday, mayday, mayday.
Wszystko we, wina Weroniki.
A potem szefowi kwiat lotosu.
Do widzenia pani.
Do zobaczenia.
Coś na herbatkę zapraszam, coś tego typu. Sushi, bajera.
Nie, raczej nie.
No nie, i tak ci łeb rozjebie, spokojnie. Sz...
Na razie, Aneczku.
No cześć małpa.
Trzymaj się.
Co wy? Fajnie powinniście.
A po co?
I mi jeszcze jakiś granat znalazła i się w powietrze.
Nie, ja się tym granatem nie wypierałam, tam była podłożona.
Aha.
Bo ja ten granat miałam przy sobie później.
O, bomba. O, miałeś granat, świetnie. Dobrze, jest tu policjant. Witam serdecznie.
Co, słucham, słucham, słucham.
No Amy granat ma przy sobie.
Amy ma granat przy sobie wybuch.
Znaczy ja widzę tutaj jedną tykającą <laughs> ale...
O mój Boże!
Ale innych tutaj materiałów wybuchowych ewidentnie nie odnalazłem.
Kto, kto
Chyba że mówicie o tym małym korsarzu w majtkach Speedo.
Proszę ślicznie.
Ale tam jeden.
No, to jest nasz chyba.
<laughs> Mówiłem! Mówiłem, jednostka specjalna żółw! <laughs> Halo?
Po jajcu.
Obrażony jesteś teraz?
Te teki będziecie w zębach przynosić, obiecuję wam.
<laughs> Na chwilę obecną to wy przynosicie.
Zobaczymy.
Dobra. Tylko nie wyciągaj emki z... Cześć.
Kolejna ryba. Szefa mi oddawać, jak tego zarobimy coś, to szefa mi oddawać czterdzieści procent, dla szefa pięćdziesiąt procent, a dla nich...
Jasne, jasne. Wow!
Wow! To jest...
Wow! Nie mogę przestać łowić ryby! Ej, łowię rybę, łowię rybę, łowię rybę! Ej, łowię rybę! Łowię rybę! Łowię rybę!
Szefie! Nie, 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 tu jest wodospad! Szefie, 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 stój!
Ej! Ej!
Dobra, czekaj, podchodzę się do ciebie.
Oła.
No, no.
Następnym razem, jak już chcecie nas strzelać, to chociaż w pięciu.
No, no. Następne liczydło.